Witajcie z strony ADAMR i dzisiaj będzie, jest kolejny odcinek z gry Farmland. Ale dzisiaj gra ze mną mój brat. Przywitaj się.
Cześć.
Nie, nie, bo nie ma kamerki, wiesz.
Cześć.
Macham wam, ale... Nie, o, czekajcie, przyciszę grę.
Widzowie, jakby co, to ja mam kanał X Radek X. Możecie wejść na niego.
Się promuję. Nie na swoim filmiku. Zbieramy sobie nasze piękne yy, te. Klikam, klikam w złotą kosę krowa. I mamy naszego nowego ludzika. I mamy kosę, która zbiera złotą, bardzo złotą. Złotą jak nasz ludzik. Siejemy.
Ja już mam, widzowie.
Podlewamy. Ale jeszcze nie zbieramy. Teraz siejemy kuku, kukurydzę. Teraz idziemy zbierać. A, podlewamy ją. Ale jeszcze jej nie zbieramy. Trzęsiemy. Ej, ścisz to na maksa. O nie. Reklama. Okej. Już jesteśmy. I ale scam. Bardzo wielki scam. Ej, co to jest? Ile mamy charakterów? O, możemy z- odblokować randomowego. No nie, ale się zacina. O, krowa! Mamy krowę! Czekajcie, zrobię sobie screenshota, bo nie wierzę. Na miniaturkę będzie. Jest? Jest. Great. Na miniaturkę będzie. Ej, gdzie? Gdzie nasz ludek? Za drzewem się schował. jeden przecinek siedem tysięcy. Zbieramy.
Jeszcze to. Nie gadaj, że teraz cały czas będziemy mieli kosę. A nie, już się skończyła X D. Co dobra, szy- szybko się kończy. Zaraz pójdziemy zupgrade'ować jego, jego stodołę. No i osiemdziesiąt dziewięć golda nam zabrakło. Really? Już nam nie brakuje. Upgra- Ej, idziemy sprzedać ja jajka. Ej, no weź, mówię to ścisz. No i niestety reklama. Okej. Oj. Dobra. No i znowu to tą zwykłą kosą. Musimy to pozbierać. Idziemy sprzedać jajka. Jeszcze to, ole, dużo jajek. I za cztery jajka dosłownie dostaliśmy dwieście czterdzieści golda. Na dziesięć łapek w górę kupuję to. Na dziesięć łapek w górę. O, czekajcie. Uuu, często dostaliśmy. Na dziesięć łapek w górę kupuję to ten starter pack za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Na dziesięć łapek w górę, jeżeli dzisiaj będzie tutaj, yy, jeżeli tutaj dzisiaj będzie dziesięć, dziesięć łapek w górę, to kupuję tego starter packa. Siejemy. W tym starter packu mamy, muszę zobaczyć. <coughs> My nie chcemy kupić e, jakiś pet, który jak e, z tego co rozumiem, to jak bierzemy itemy, które są e, zebrane z, e, z stodoły, to są warte trzydzieści procent więcej. Free reign, czyli nie ma, nie ma reklam. <clears throat> I trzy razy i trzy razy i trzy razy jakiś animals loot. Ale nie wiem, co to jest ten animals loot. Więc dziesięć łapek w górę i to kupuję.
Czemu to tak wolno idzie? Ej, coś mi się zbagowało. Dobra. O kurczaczek. No i znowu reklama. Okej. Nie sprzedać jabłuszka. Jajeczka też. Teraz bardzo dużo sprzedamy rzeczy, mówię wam to. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Dalej, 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 dalej. Dalej, dalej, dalej. Teraz te jabłka. Siedem jabłek. Kukurydza. I pomidory. Jeszcze będziemy musieli... Czekajcie chwilę. Okej. Jeszcze będziemy musieli posadzić na tamtej malutkiej wysepce pomidorki. O, jajka już są. No nie! Sprzedaliśmy to! Dlaczego? Jeszcze raz musimy. Najgorsze na świecie to jest uczucie. No nie, jakaś aktualizacja oprogramowania. Patrzcie, robię, robię helikopter, helikopter, helikopter. <laughs> O, tam jest złota konewka. O nie, znowu reklama będzie. Okej. Zbieramy znowu. Trochę długo to trwa. Dzisiaj może wleci y, też nowa seria. Y, wleci y, może ten gra Miki, Miki, ten Miki Castle of Illusion. Więc oczekujcie, oczekujcie, bo może, bo może być takie Bo może być taka gra na tym kanale. Zbieramy. O nie! Reklama. Okej. Okay. Zbieramy. Okej. Bardzo dużo rzeczy już mamy. Zaraz będziemy sprzedać, tylko idziemy jeszcze sprze- teraz. Idziemy sprzedać te... Y, o, jeszcze tu kurka jest. Ja nie mogę. Sprzedajemy. Dostajemy dwieście dziesięć za same, yy, za same te jajeczka. I sprzedajemy. trzy tysiące dostaliśmy. Zbieramy kukuryckę. Co to jest? Nie chcę tego. Jeszcze cztery jajka zostały. <gasps> Krówka! Krówka! Doimy? Będę musiał się jeszcze trochę poduczyć. Trzeba przytrzymać tak. Dostajemy do, dużo mleka.
Cztery, dokładnie.
I kolejny ten. Jest tak. Ale nie zdradzę wam. Podpowiem wam, co jest z krową. Idziemy teraz je skosić. Dajemy jajko. Idziemy sprzedać. Idziemy sprzedać. O, i pomidorki nam wyrosły.
Dobra. Wiecie, co ja tam zobaczyłem? Patrzcie na to. Tylko nie wiem, czy to, te, czy to da radę zobaczyć z tego miejsca, co ja myślę. O nie! Muszę iść pod ładowarkę. Poczekajcie, robię cięcie, bo pozostało mi pięć procent. Więc poczekajcie chwilę, robię cięcie. Dobra, już jestem pod ładowarką. Także telefon mi się na pewno nie rozładuje. I o, schowałem się w krzaczku. I patrzcie teraz. Tutaj. O, widzicie? Tą taką wyspę. I tam chyba już jest koniec gry. A my bardzo mało mamy do tej wyspy. Strasznie mało. Także nie wiem. Ale tam nie, mu- nie musi być koniec gry, bo tam jest jakiś helikopter. Jest samolot. Y, samolot taki.
I chyba będzie druga wyspa.
No, chyba. Ja też tak myślę. Dostajemy, dostaniemy bardzo dużo y, golda za na pewno za pomidorki.
Ja dostałem za, za pięć cztery, pięć tysięcy czterysta jakby co. Jak uzbieram sobie tysiąc, to chyba nie wiem, ile będę miał.
Reklama.
Dobra. Już nie ma reklamy. Nasz worker tutaj zasiał kolejne pomidorki. Co? Mów normalnie.
Ale zrób na chwilę cięcie.
A po co?
Na chwilkę pożycz.
Okej. To poczekajcie, cięcie robię. Dobra. Kosimy. Dobra. Sprzedajmy. siedem tysięcy dostaliśmy. O, widzicie? Aha, i widzicie? Tutaj jest jakiś ten. Co to jest za... The bridge leads to a new land. Aha, no to będzie nowa wyspa. Czyli trochę się ta gierka jeszcze pociągnie.
No widać, że to jest jakiś helikopter. Widać.
Ale mi przed chwilą by przyleciała jakaś sowa i powiedziała, że...
No mi też tak przyleciała sowa.
Okej. Już. Także będzie... Ej, czekajcie, co to jest za mapa? Aha, to ile mamy tych. Aha, czyli będą jeszcze trzy mapy, Franek. <coughs> No, trzy mapy.
Trzy mapy? Dobra.
Okej. Luz. Nie wiem, czy wam nie robić cięcia, jak zbieram kukurydzę, bo to trochę długo idzie. Długo trwa.
To nie. Oczywiście pomidorki nam wyrosły, bo worker zasiał. Już myślałem, że tego jednego pomidora nie da się skosić.
Adam.
Co? Poczekajcie chwilę. Okej. Patrzcie, co nam wyrosły. Słoneczniki nam wyrosły. Widzicie to? Ciekawe, ile dostaniemy za te słoneczniki, bo jeżeli za cztery, za cztery te, cztery krowy, y, cztery mleka dostajemy bardzo dużo kasy, chyba dziewięćset czterdzieści. To już się boję, ile dostaniemy za osiemdziesiąt dziewięć słoneczników. Tysiąc, a, aha, to za dwa słoneczniki dostajemy dziesięć kasy. Okej. Idziemy jeszcze coś zrobić. Za chwilę będę kończył odcinek. Jeszcze pójdziemy to kupić. I to. <gasps> Co to jest? Ryby! Dobra, to my będziemy łowili w następnym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, dajcie łapkę w górę. Jeżeli nie chcecie, żeby, żebyście przegapili jakiś, jakiś filmik z Farmland albo jakiś filmik z mojego kanału, to, da, to zasubskrybujcie i, da, i...
Widzowie, jeszcze zobaczcie, jest taki skin. Somebody.
Ale oni nie widzą. Mu chodziło o Shreka, ale on nie wie, że on nie wie, że nie widzą, nie widzicie jego tego. No i walnijcie dzwoneczka, wtedy wtedy nic, niczego nie, niczego nie przeoczycie. Także nara.